Chciałoby się nie mieć już żadnych pokus i żeby w naszym życiu już było spokojnie od tej strony duchowej. Tak prawdopodobnie nigdy nie będzie. Jeśli Jezus był kuszony, a patrzymy na to dziś w kontekście Jego wyjścia na pustynię, my też będziemy kuszeni. I celem naszego życia nie jest dojście do punktu, w którym nie będzie żadnych inspiracji do złego, nie będzie żadnych pokus. Rzecz w tym, żeby wtedy, kiedy one się pojawią, żebym mógł powiedzieć: nie, dziękuję, ja w to nie wchodzę. Ja zaufałem Jezusowi. Ja wiem, że to jest pułapka. Ja wiem, że to mnie prowadzi do śmierci. Nie chcę się nabrać na to, co niby atrakcyjne, świecące, co może mnie jakoś pociągać. Nie. Ja chcę iść za tym, co Boże. Będą pojawiały się pokusy. One się pojawiają na różnych etapach naszego życia duchowego. Nie o to chodzi, żeby ich nie było, ale o to chodzi, żebym ja wybrał Jezusa, wybrał miłość, uwierzył Chrystusowi, który przypomina, że mamy się nawracać, że mamy uwierzyć w Jego Ewangelię.